Ten zjazd to przynęta, nie cud. Możesz odczuwać falę nostalgii, pragnienie odtworzenia chwil, które wydawały się stracone. Ale ważne jest, aby dostrzec prawdę kryjącą się za tym impulsem. Uczucie ponownego spotkania kogoś z przeszłości może dawać chwilową ulgę. To tak, jakby życie dawało ci drugą szansę. Ale jednocześnie powinieneś się zastanowić, dlaczego ta osoba wróciła właśnie teraz. Co się zmieniło? Czy naprawdę jesteś gotowy, aby ponownie otworzyć drzwi, które mogą prowadzić do większego bólu? Kiedy patrzysz wstecz, co widzisz? Dobre wspomnienia często łączą się z bólem i zamieszaniem, które minęły. To połączenie tworzy iluzję, że wszystko może być jak dawniej, ale rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Rany nie goją się tylko dlatego, że obecność kogoś, kto kiedyś był ważny, powraca. Prawda jest taka, że spotkania po latach mogą wywoływać dawne dynamiczne napięcia i szkodliwe wzorce. Te interakcje mogą wydawać się rozwiązaniem, ale często są tylko przynętą przebraną za cud. Zaczynasz wierzyć, że ponowne spotkanie może naprawić wszystko, że miłość może być odrodzona. Jednakże ważne jest, aby zrozumieć, że tylko dlatego, iż ktoś wrócił do twojego życia, nie oznacza, że to, co było toksyczne, stanie się zdrowe. Łatwo jest dać się ponieść emocji chwili. Możesz czuć, że połączenie nadal istnieje, ale czy jest to prawdziwe połączenie, czy tylko powtórzenie wzorca, który już raz sprawił ci ból? Pomyśl o powierzchownych rozmowach, które do niczego nie prowadzą, o niespełnionych obietnicach, które echem odbijają się w twoim umyśle. Tych znaków nie można ignorować. Uznanie, że zasługujesz na więcej, to potężna decyzja. Ta jasność umysłu pomoże ci oddalić się od sytuacji, które nie przynoszą rozwoju. Nie musisz czuć się winny, że chcesz iść naprzód. To, co czujesz, jest prawdziwe i uzasadnione. Wrażliwość jest częścią procesu, ale nie powinna być pułapką. Masz możliwość zdecydowania, czy to ponowne spotkanie naprawdę jest tym, czego chcesz. Spójrz na sytuację uczciwie. Nadszedł czas, aby zobaczyć rzeczy takimi, jakimi naprawdę są. Pozwól sobie czuć ból, ale nie daj się nim uwięzić. Oceń, czy ta osoba naprawdę wnosi wartość w twoje życie, czy jest tylko echem tego, co już było. Jeżeli dotarłeś aż tutaj, to jest znak. Znak, że nadszedł czas, aby działać, a nie tylko reagować. Masz moc kształtowania swojego życia, a wybór należy do ciebie. Prawda może boleć, ale jest wyzwalająca. Zasługujesz na pełne życie, wolne od iluzji i więzi, które już nie służą. Zasługujesz na coś więcej niż ponowne spotkanie, które oszukuje. Życie składa się z decyzji. Podejmij wybór, który przyniesie spokój twojemu sercu i jasność twojemu umysłowi. Ponowne spotkania mogą być kuszące, ale ważne jest, abyś pozostał czujny. Ten impuls, aby ożywić przeszłość, może zamglić twoją wizję. Musisz zadać sobie pytanie, co naprawdę się zmieniło? Czy sytuacje, które spowodowały ból i cierpienie, się zmieniły?
A może po prostu szukasz pocieszenia w czymś znajomym? Kiedy ktoś z przeszłości wraca, pierwszym krokiem jest ocena własnych emocji. Powszechne jest odczuwanie mieszaniny radości i niepokoju. Ten wir może sprawić, że zapomnisz o powodach, dla których związek się skończył. Ważne jest, abyś pamiętał, co się stało, nie tylko szczęśliwe wspomnienia. Sytuacje, które doprowadziły do zakończenia, mogą nadal być obecne, tylko przykryte warstwą nostalgii. Zapytaj siebie, czy jesteś gotów zmierzyć się z tymi problemami jeszcze raz. Łatwo jest dać się ponieść myśli, że wszystko będzie inaczej, ale prawda jest taka, że głębokie zmiany wymagają pracy i zaangażowania obu stron. Ponowne spotkanie kogoś może otworzyć stare rany. Ból, który myślałeś, że przezwyciężyłeś, może powrócić. To, co wydawało się rozwiązane, może znów stać się tematem dyskusji. Czy naprawdę chcesz ponownie otworzyć te rany? Jest ważne, aby być świadomym konsekwencji, jakie te interakcje mogą przynieść. Weź również pod uwagę możliwość, że to spotkanie nie dotyczy ani ciebie, ani drugiej osoby. Często ludzie szukają ponownych kontaktów z powodów niezwiązanych z prawdziwą miłością czy tęsknotą. Może to być pragnienie uzyskania potwierdzenia, poszukiwanie poczucia przynależności lub nawet potrzeba rozwiązania nierozwiązanych kwestii. Zadaj sobie pytanie, czy nie jesteś jedynie środkiem do zaspokojenia emocjonalnych potrzeb drugiej osoby. Jeśli dostrzeżesz, że spotkanie dotyczy bardziej drugiej osoby niż ciebie, powinno to być dla ciebie ostrzeżenie. Nie ignoruj sygnałów, że możesz być wykorzystywany lub manipulowany. Zasługujesz na związek, w którym panuje równowaga szacunku i wzajemnej troski. Zdrowe relacje wymagają pracy i wysiłku obu stron i nie powinny opierać się na wyidealizowanej przeszłości. Patrząc w przyszłość, zastanów się, czego naprawdę chcesz. Jakie byłyby dla ciebie zdrowe relacje? Określ swoje granice i oczekiwania. Nie bój się wyrażać tego, czego pragniesz, czego oczekujesz od spotkania. Aby ten moment był wartościowy, niezbędne jest, aby obie strony były gotowe angażować się w nową dynamikę. Jasność co do własnych potrzeb i granic jest kluczowa. Nie daj się ponieść presji społecznej ani oczekiwaniom, że spotkania zawsze muszą kończyć się pojednaniem. Każda sytuacja jest wyjątkowa i masz prawo zdecydować, co jest dla ciebie najlepsze. Porozmawiaj z kimś, komu ufasz. Dzielenie się swoimi wątpliwościami i uczuciami może przynieść nową perspektywę. Czasami mówimy tak wiele o naszych emocjach, że zaczynamy postrzegać rzeczy bardziej klarownie. Nie wahaj się szukać zewnętrznych opinii, ale pamiętaj, że ostateczna decyzja zawsze należy do ciebie. Ponadto pamiętaj, że nie musisz się spieszyć. Nie ma pośpiechu w podejmowaniu decyzji. Oceń każdy krok i daj sobie czasu na przetworzenie swoich emocji. Jeśli inna osoba jest naprawdę zainteresowana tobą, będzie szanować twój czas i twoje wybory. Reaktywacja powinna być szansą na rozwój, a nie emocjonalną pułapką.
Jeśli zauważysz, że czujesz się zmuszony do szybkiego działania, może to być oznaką, że dynamika tej relacji nie jest zdrowa. Prawdziwa miłość nie powinna być przyspieszana, powinna płynąć naturalnie. Wrażliwość przy ponownym spotkaniu jest normalna, ale nie powinna być używana przeciwko tobie. Zwróć uwagę na to, jak druga osoba reaguje na twoje niepewności i obawy. Dobre połączenie powinno przynosić wsparcie i zrozumienie, a nie sprawiać, że czujesz się bardziej wrażliwy lub narażony. Oceniąc obecność tej osoby w twoim życiu, pomyśl o zmianach, które zaszły od ostatniego spotkania. Ludzie mogą się zmieniać, ale nie zawsze na lepsze. Konieczne jest, abyś zdał sobie sprawę, co się zmieniło i czy to odpowiada temu, czego pragniesz dla siebie. Jeśli zdecydujesz się na ponowne nawiązanie kontaktu, zrób to ostrożnie. Ustal jasne granice od samego początku. Szczera komunikacja jest kluczem do unikania przyszłych nieporozumień. Nie bój się wyrażać swoich obaw i niepewności. To może być to, co uczyni nową relację silniejszą. Na koniec pamiętaj, że jesteś godzien miłości i szacunku. Nie zadowalaj się relacjami, które nie przynoszą radości ani rozwoju. Życie jest zbyt krótkie, aby trzymać się więzi, które już nie służą. Masz moc kształtowania swojej przyszłości, a wybór zawsze należy do ciebie. Jeśli reaktywacja nie przyniesie ci jasności i spokoju, których szukasz, lepiej iść dalej. To, na co naprawdę zasługujesz, to związek, który przynosi prawdziwą radość i szanuje twoją podróż. Dokonaj wyboru, który karmi twoją duszę i przynosi światło do twojego życia. Ponownie oceniając ewentualność reaktywacji, istotne jest, abyś zadał sobie pytanie, co naprawdę cenisz w swoich związkach. Łatwo jest zagubić się we wspomnieniach z przeszłości, ale skupienie się na tym, czego pragniesz teraz, jest kluczowe. Musisz być szczery wobec siebie w kwestii swoich emocjonalnych potrzeb. To pomoże uniknąć impulsywnych decyzji, które mogą prowadzić do większego bólu. Zastanów się, czy nostalgia, którą odczuwasz, wynika z prawdziwej potrzeby nawiązania kontaktu, czy jest tylko poszukiwaniem komfortu. Spotkania po latach często wywołują intensywne emocje, ale ważne jest, abyś zachował jasność co do tego, co naprawdę jest stawką. Jakie granice jesteś gotów zaakceptować, a czego już więcej nie tolerujesz? Określ te granice, zanim zaczniesz jakąkolwiek interakcję. Pamiętaj, że czas mógł zmienić okoliczności, ale niekoniecznie ludzi. Zadaj sobie pytanie, czy twoja wizja tej osoby nadal jest zgodna z aktualną rzeczywistością. Coś, co znałeś, mogło się zmienić, ale to nie oznacza, że istota tej relacji również się zmieniła. Często to, co się zmienia, to oczekiwania i postrzeganie, a nie prawdziwa natura drugiej osoby. Analizuj motywacje stojące za spotkaniem.
Jeśli jest to próba naprawienia czegoś, co już było zepsute, czy naprawdę jesteś na to przygotowany? Pragnienie odtworzenia przeszłych chwil może przyćmić racjonalne myślenie i sprawić, że zapomni się o problemach, które doprowadziły do rozstania. Oceń, czy to spotkanie jest świadomą decyzją, czy impulsową reakcją na nierozwiązane emocje. Również ważne jest uwzględnienie możliwości, że druga osoba nie zmieniła się na tyle, aby nowa dynamika mogła działać. Ludzie często wracają w poszukiwaniu komfortu, ale nie są gotowi pracować nad problemami, które spowodowały początkowe rozstanie. To może prowadzić do frustracji i rozczarowania. Zastanów się, czy jesteś gotów znowu stawić czoła takim sytuacjom. Komunikacja jest potężnym narzędziem. Podczas spotkania otwórz jasny dialog na temat tego, czego oczekujesz od związku. Może to obejmować omówienie przeszłych uczuć, przyszłych oczekiwań i zmian, które zaszły w waszym życiu. Szczera rozmowa może wyjaśnić nieporozumienia i pomóc w ustanowieniu nowych fundamentów. Jeśli zauważysz, że druga osoba nie jest gotowa zaangażować się w tę rozmowę, może to być sygnałem ostrzegawczym. Zdrowe relacje wymagają przejrzystości i gotowości do stawienia czoła trudnym kwestiom. Jeśli druga strona nie jest na to gotowa, być może lepiej przemyśleć, czy ponowne spotkanie ma sens. Oceń wpływ, jaki to spotkanie może mieć na twoje obecne życie. Masz inne priorytety, osoby i projekty, które zasługują na pielęgnowanie. Zadaj sobie pytanie, czy to ponowne połączenie może zagrozić twojemu dobrobytowi, czy wręcz przeciwnie, może przynieść coś pozytywnego. Oczywiście życie jest pełne ryzyk, ale trzeba wiedzieć, które ryzyka są naprawdę warte podjęcia. Nie zapominaj, że nie musisz spełniać zewnętrznych oczekiwań. Społeczna presja, że spotkania powinny być pozytywne lub że niektóre relacje są obowiązkiem, może być przytłaczająca. Pamiętaj, że każdy ma swoją własną historię i że nie musisz czuć tego samego, co inni. Ważne jest to, co rezonuje z tobą. Jeśli podczas tego spotkania poczujesz, że odżywają stare wzorce, zatrzymaj się i zastanów. Te wzorce mogą być toksyczne i szkodliwe, a radzenie sobie z nimi może być wyczerpujące. Ten cykl nie musi się powtarzać. Masz moc, by przerwać tę dynamikę i wybrać inną drogę. Zwróć również uwagę na swój stan emocjonalny. Jeśli czujesz się niespokojny lub niepewny przed spotkaniem, może to być wskazówka, że coś jest nie tak. Niepokój jest ważnym sygnałem, którego nie należy ignorować. Weź to pod uwagę, decydując, czy iść dalej, czy nie. Rozważ możliwość, że to spotkanie nie dotyczy tylko pragnienia ponownego nawiązania kontaktu, ale również potrzeby uzdrowienia. Czasami ludzie wracają, ponieważ nadal zmagają się z nierozwiązanymi kwestiami, które cię dotyczą.
Bądź przygotowany na konfrontowanie tego, ale rób to ostrożnie i z szacunkiem dla samego siebie. Dodatkowo dokonaj praktycznej i obiektywnej oceny tego, co ta osoba wniosła do twojego życia w przeszłości, jakie były wzloty i upadki, jakie wnioski wypłynęły z tego. To może pomóc w stworzeniu bardziej klarownej wizji, czy to spotkanie naprawdę jest korzystne, czy tylko iluzją, że wszystko może być jak dawniej. Trzymaj się swoich przekonań. Jeśli zdecydujesz się na odnowienie kontaktu, zrób to ze świadomością, że zmiana jest ciągłym procesem. Bądź gotów pracować nad aspektami, które mogły wcześniej powodować ból. Spotkanie nie powinno być postrzegane jako natychmiastowe remedium, ale jako potencjalna okazja do wzajemnego rozwoju. Na koniec pamiętaj, że zasługujesz na zdrowy i satysfakcjonujący związek. Nie zadowalaj się mniej niż to. Zasługujesz na to, aby być otoczonym ludźmi, którzy naprawdę cię szanują i cenią. Jeśli spotkanie nie zapewnia tego, lepiej ruszyć dalej. Skupienie na własnym rozwoju i dobrostanie powinno być zawsze priorytetem. Wybór, jak postępować, należy do ciebie i ta decyzja powinna być podjęta z mądrością i ostrożnością. Jeśli intuicja podpowiada ci, że coś jest nie tak, zaufaj jej. Masz prawo szukać tego, co jest dla ciebie najlepsze, co przynosi pokój i radość do twojego życia. Spotkanie kogoś z przeszłości może wzbudzać intensywne emocje, ale kluczowe jest, abyś zachował koncentrację na rzeczywistości. Zadaj sobie pytanie, czy obecność tej osoby naprawdę wnosi wartość do twojego życia, czy tylko przywołuje wspomnienia, które chciałbyś zapomnieć. Tego rodzaju refleksja jest kluczowa, abyś nie dał się ponieść chwilowym impulsom. Jeśli zauważysz, że osoba wywołuje negatywne uczucia lub nierozwiązane sytuacje, może to być znak, że spotkanie nie jest zdrowe. Jest to normalne, że idealizujemy przeszłe chwile, ale istotne jest, aby spojrzeć na sytuację krytycznie. Interakcje powinny być oceniane takie, jakie są dzisiaj, a nie jakie były w odległej przeszłości. Gdy zaczniesz ponownie analizować związek, zobacz, czy istnieje wzór zachowania, który się powtarza. Często ludzie nie zmieniają się zasadniczo i stare dynamiki mogą powracać. To nie znaczy, że nie możesz zacząć od nowa, ale trzeba być świadomym, że będzie to wymagało wysiłku z obu stron. Rozmawiajcie otwarcie o oczekiwaniach. Jeśli druga osoba nie jest skłonna do rozmowy o tym, co się zmieniło od ostatniego spotkania, może to być znak, że nie jest naprawdę zaangażowana. Uczciwa komunikacja jest podstawą każdego zdrowego związku. Bez tego możesz czuć się bardziej zagubiony niż wcześniej. Ponadto istotne jest, aby pamiętać, że ponowne spotkanie może być motywowane powodami, które nie mają związku z tobą. Czasami druga osoba może szukać pocieszenia w trudnych chwilach. To nie oznacza, że musisz spełniać tę potrzebę, zwłaszcza jeśli nie jest to wzajemne. Oceń, co naprawdę się dzieje i czy to odpowiada twoim potrzebom. Oczekiwanie, że wszystko wróci do dawnego stanu, jest pułapką. Życie toczy się dalej, a ludzie się zmieniają. Powinieneś rozważyć, czy jesteś gotowy zaakceptować zmiany, które zaszły zarówno w tobie, jak i w drugiej osobie. Zdolność do adaptacji jest kluczowa, ale nie powinna być mylona z akceptacją toksycznego związku. Jeśli czujesz, że ponowne spotkanie wiąże się bardziej z emocjonalną potrzebą drugiej osoby niż z prawdziwym połączeniem, zastanów się dwa razy. To, czego zasługujesz, to związek, w którym oboje czujecie się docenieni i szanowani. Nie zadowalaj się czymś mniejszym. Miłość powinna być wymianą, a nie narzucaniem. Kiedy nawiążesz ponowny kontakt, zachowaj swoją integralność. Nie daj się wpływać presjom zewnętrznym ani chęci zadowolenia innych. Jesteś w kontrole nad swoim życiem i swoimi decyzjami. Jeśli interakcja nie jest odpowiednia, nie wahaj się odesłać. Lepiej szukać tego, co naprawdę przynosi radość, niż trzymać się cyklu bólu. Ostatecznie zawsze stawiaj swoje zdrowie emocjonalne na pierwszym miejscu. Ponowne spotkania mogą być okazjami do wzrostu, ale mogą też być źródłem stresu. Oceń swoją gotowość do radzenia sobie z tym i nie bój się powiedzieć nie, jeśli czujesz, że ta relacja nie jest korzystna. Zasługujesz na otaczanie się ludźmi, którzy szanują twoje miejsce i twoje wybory. Życie jest zbyt krótkie, aby trzymać się relacji, które nie przynoszą radości. Decyzja o tym, jak postępować, powinna być podjęta z jasnością i przekonaniem. Jeśli ponowne spotkanie nie przynosi spokoju i satysfakcji, której szukasz, wiedz, że pójście naprzód jest zawsze opcją. Masz prawo priorytetować swoje własne dobro. Zanim odejdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zachowaj to, co dziś dotknęło twojego serca. A jeśli to ma sens, podziel się tą historią z kimś, kto także potrzebuje to usłyszeć.